Do you have what it takes to have my breaks? Do you have what it takes to have my breaks? Do you have what it takes to have my breaks? Do you have what it takes to have my breaks? Do you have what it takes to have my breaks? Do you have what it takes to have my breaks? Do you have what it takes to have my breaks? Do you have what it takes to have my breaks? Do you have what it takes to have my breaks? Do you have what it takes to have my breaks? Do you have what it takes to have my
My gramy na tą bramkę i jest tu przeciwnik, zawodnik, tutaj jest nasz i tutaj jest nasz. Ten ma piłkę. Jak myślicie, do kogo lepiej zagrać? Tu atakujemy na tą bramkę, do tego czy do tego? Są dwa ważne powody.
No, do tego dalej, bo tamten może zgrać na ścianę.
Na przykład.
Jak straci się piłkę, też nie można to
Dokładnie, popatrzcie, jak zagram tu, jak ten straci piłkę, to jeszcze muszą pokonać tego i tego. I jeszcze kawał boiska muszą pokonać. O, miło nam!
Dobry. Cześć chłopaki.
Cześć! Czołem!
Cześć. Kim gracie dzisiaj? Kim gracie?
Czołem.
Cześć.
Powodzenia życzymy na meczu z Wisłą.
My również.
Dziękujemy.
Które macie miejsce? Czy które zaczynacie, czy...
Czwarte.
Czwarte. No to dobre. Też byśmy chcieli takie miejsce mieć.
Można zaatakować jeszcze, nie?
Wszyscy gotowi, zwarci, bez problemów? Na pewno? Nic się nie dzieje?
No to dobrze.
To wszystko super. Jak będzie potrzeba, panowie, jesteśmy obok. Także jesteśmy do dyspozycji.
Dobra.
What it takes to have my breaks? Do you have what it takes to Have my breaks? Do you have what it takes to have my breaks?
Gramy z Wolanią Wola Rzędzińska. Cieszę się, że mogliśmy wyjść tutaj na boisko naturalne. Gramy po 11 i to jest fajne, że o tej porze roku już możemy grać w takich warunkach. Graliśmy z nimi u nich tam na sztucznej trawie, tam po 7 na 7 i to myślę, że też jest fajne dla chłopaków, ponieważ są częściej przy piłce i przez to też szybciej myślę, że mogą doskonalić swoje umiejętności piłkarskie w grze.
W Młodzikach grałem na stoperze, a teraz miałem 8 miesięcy przerwy, miałem poważną chorobę i teraz jeszcze to będzie, dzisiaj będę w drugiej połowie grał i to będzie mój debiut i zagram na ofensywnym pomocniku, jak to wyjdzie, to się okaże. No dzisiaj chłopaki grają bardzo dobrze, no widać, że patrzą obiektywnie na mecz. No i prowadzą na razie 2-0 i myślę, że będzie jeszcze więcej, ale oceniam mecz bardzo pozytywnie.
Widać po zespole, że ta gra myślę, że jakościowo się poprawiła w porównaniu do jesieni. I to mnie bardzo cieszy, bo widać, że chłopcy zrobili postęp. Zarówno indywidualny, jak i właśnie taki zespołowy. Widać to zgranie zespołu. To jest dobry prognostyk przed ligą.
Na obronie mi się gra dobrze, nastroje w klubie są bardzo dobre. Akurat teraz wygrywamy z Wolanią i jest bardzo fajnie.
Wolania moim zdaniem jest to bardzo dobry rywal i cieszę się, że dzisiaj tutaj do nas przyjechali, bo możemy sprawdzić się na tle właśnie takiego wymagającego rywala. W lidze gramy pierwszy mecz ze Strażakiem Mokrzyska na wyjeździe, to jest 9 kwietnia.
Wygraliśmy, jest super.
Brawo. Dziękujemy. Dobrze, dobrze. Brawo.
Jaro, też kiedyś tak zaczynałeś, nie? To nie garb się, wyprostuj się.
Ale tak samo zaczynałem właśnie.
Też?
Tak samo byłem przygarbiony.